Prezentacja Volvo S osiemdziesiąt. Kolejne S osiemdziesiąt dwa i pół turbo w naszej ofercie. Wersja Momentum. dwa tysiące siódmy rok. dwa i pół turbo, egzemplarz przedliftowy, dwieście koni. Auto świeżo sprowadzone ze Szwecji, bardzo ładna osiemnastocalowa felga z ładną oponą. Auto sprowadzone ze Szwecji od drugiego właściciela. Pełna historia serwisowa. Ostatni serwis wykonany w marcu przy dwustu osiemnastu tysiącach. Aktualnie samochód ma dwieście dwadzieścia osiem. Jasne wnętrze, wersja Momentum, dodatkowo doposażona w zestaw Bluetooth fabryczny. Fotele bardzo ładne jak nowe. Skóra niepopękana. Dokładny przebieg mamy dwieście dwadzieścia osiem, dwieście czterdzieści dziewięć. Ostatni serwis w marcu tego roku. Także olej gdzieś za dwa trzy tysiące kilometrów trzeba sobie zrobić. Auto zadbane, na bieżąco serwisowane, serwisy średnio między dwanaście a szesnaście tysięcy kilometrów lub raz do roku. Tutaj drugi komplet kół, felgi stalowe z oryginalnymi kołpakami. Opony bardzo ładne, ale z kolcami, także kolce trzeba sobie powyciągać. Drugi komplet, e, śrub do felg stalowych. Tutaj osiemnastocalowa felga. Silniczek suchutki, jakieś tam drobne, drobna korozja przy śrubach, ale to jest normalne. Odpalimy auto. Wgrane oczywiście już polskie menu. Także mamy wgrane w zegary i tutaj w system. Tak pracuje motor. Delikatnie słychać jakąś rolkę, ale to świeżo myty samochód, także jakaś tam wilgoć na rolce. Delikatnie, równiutko pracuje, pięć cylindrów. Egzemplarz bezwypadkowy. Dwa elementy na aucie mają drugi lakier. Lewy tylny błotnik i prawy przedni. Nie przekracza dwustu dwudziestu mikronów, także jest to tylko i wyłącznie drugi lakier, jakieś, jakaś szkoda pewnie parkingowa. Cena w granicach trzydziestu tysięcy już na gotowo po opłatach. Auto wkrótce w ofercie.